Witamy serdecznie w programie Zimne Dranie, programie, który cyklicznie w każdą niedzielę, chociaż Państwo to oglądają później, podsumowuje wydarzenia weekendu. Michał Korościel, kłaniam się w studiu goście, Jakub Kot, Igor Błachut.
Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Mieliśmy taką tezę, czyli zakłada, że ludzie będą oglądać wieczorem. Dobre, nie?
Zakładam, że to jest taka podpowiedź, kiedy my to nagrywamy.
Okej. Okay. Mieliśmy taką tezę tutaj, że co do skoków to był najgorszy weekend w tym sezonie, albo jeden z gorszych. Jak się do tego ty odniesiesz, Igorze?
No udało się przeprowadzić zaplanowane konkursy, także to już stawia ten weekend wyżej niż...
Czy organizacyjnie okej, ale z punktu widzenia biało-czerwonego kibica?
Aha, że nam, naszym nie poszło.
Tak.
No dobra.
Zgodzisz się z tą tezą?
Nie <laughs> ma kontrowersji, sorry.
Nie.
<laughs> Nie jakieś...
Niezwykle, niezwykle gadatliwy dzisiaj. Może ty podciągniesz, Jakubie, powiesz, nie, bo w Niżnym Tagile było gorzej na przykład.
Ale, ale cztery lata temu.
Nie pamiętam, jak było
Ale cztery lata temu.
Ja powiem inaczej, to Igor będzie mógł się potem odbić.
Tak, żeby chodzi o to, żeby tu iskrzyło w tym studiu.
Tysięczny konkurs Pucharu Świata. Tam powinno, nie wiem, przyjechać jakiś Zenek zaśpiewać, jakieś fajerwerki.
Tam powinien Walter Hofer z tortu wyskoczyć.
Właśnie mnie brakło y, jury meeting, competition delayed, Walter Hofer z czterema krótkofalówkami na progu, odmiatający tory.
A właśnie, ani razu chyba Waltera nie pokazali, prawda?
Właśnie.
Sepp
To jest
No to...
Gratzer, Miran Tepeš, Borek Sedlak, no gdzie oni dzisiaj byli? No zero jakiejś kontrowersji.
A, i tu już widzę, do czego Kuba zmierza.
celebration.
Gdzie jest Sepp Gratzer, gdzie są goście, którzy kontrolowali kombinezony.
O! Dobra, kto oszukiwał?
E!
Śmiało. Śmiało, tu można wszystko.
Popatrz na tabelę i sobie zastanów się, komu najlepiej wyszło w ten weekend. I w poprzedni weekend komu najlepiej wyszło. Takie naciągane te wygrane trochę, co?
Wiem. Naciągane te wygrane. Nie, serio, a Igor, nie byłeś rozczarowany yy, tym, że tysięczny konkurs jest obchodzony tak, jakby był dwieście dwunasty na przykład?
No, no ale to jest Finlandia. Wydaje mi się, że i tak to, że kibice krzyczeli na trybunach, to jest coś.
Ale chyba sami Polacy tam byli, nie?
No <laughs> chyba nie, bo część widziałem takich biało-niebieskie, jakieś peruki poubieranie.
Polacy pomalowani, na pewno.
No może tak, może, może, <laughs> może wynajęli, wynajęli Polaków, żeby się przebrali za
Zakamuflowana opcja polska i
Ale czy Walter Hofer nie mógł czegoś zorganizować naprawdę na tysięczny?
Finów, ale ja myślę, że jego przytłoczyło to, co go spotkało w Zakopanem. Nie wiem, czy widziałeś tę taką... Ta ceremonia pasowała do Zakopanego, do Sylwestra Marzeń, wiesz, do właśnie tego wszystkiego, kiedy tam zamieniali im opaski z Sandro Pertile na głowie. No było to tak żenujące, że właściwie wydaje mi się, że temat zamknęło, jeśli chodzi o jubileusze, ceremonię i Walter może czuć się wypalony odrobinę.
Czyli
Tym bardziej, że on w tym tygodniu no, obchodził urodziny, więc może jeszcze nie doszedł do siebie po prostu. sześćdziesiąte piąte.
mocna sugestia, te, też, też okrągłe.
Raz byłem u niego na urodzinach i był wykwintny alkohol.
Byłeś u niego na urodzinach?
No bo akurat wypadły na Mistrzostwach Świata i zupełnie <laughs> przypadkiem, jak przechodziliśmy w tym samym lokalu, to chyba czuł się zmuszony. Nas było dwóch czy trzech raptem. To
Zapytałeś, wiesz, gdzie jest coś za darmo? On mówi, u mnie są urodziny.
u mnie, tak, <laughs> wbijaj.
<laughs> Dobrze, a jak ocenimy sportowo ten weekend, Jakubie? Yy, mówię o skoczkach.
Bo tak uciekacie od tego.
O skoczkach na pewno dobry weekend dla Niemców.
Mhm. Znowu uciekacie, mówię o naszych skoczkach.
No co możemy powiedzieć? No dwóch zawodników w trzydziestce, jak chodzi o piątek, no to na pewno nie ma o czym gadać.
Ale z drugiej strony dwóch w dziesiątce jednocześnie.
No i właśnie, są jakieś pozytywy, prawda? To tych dwóch jak najbardziej piąte, szóste miejsce, no to w porządku.
Mhm. A dzisiaj trzech w dwunastce, to zawsze też
To
Dzisiaj Piotrek szósty,
można.
też ładnie.
no. Dzisiaj Piotrek szósty, więc też w porządku. No szkoda tych pierwszych skoków Kamila i Dawida. Mamy trzech w trzydziestce, no na pewno ich powinno być więcej tych zawodników. Kuba był trzydziesty drugi, więc powiedzmy, no mało brakło, ale brakło. W drużynówce wiemy, jak było szóste miejsce, też na pewno, to słowa Michała Doleżala, porażka i tu się zgodzę, to, to była porażka, na pewno też jako drużyna mistrzowie świata możemy liczyć i kibice, sami zawodnicy, trenerzy na więcej. Więc tu taki no, kiepski weekend w tej Finlandii. Co tu dużo mówić, no kiepsko.
No dobrze, to, te, to teraz następstwa tego weekendu. Czy na Raw Air powinniśmy zabierać całą siódemkę, skoro skacze na poziomie trzech?
Jeżeli ma prawo skakać cała siódemka, to czemu nie? No, Maciek no, nie miał okazji skakać dzisiaj, bo konkurs w Renie odwołano, natomiast we wczorajszym był wysoko, blisko podium, poprzednie konkursy wygrywał. No więc wygląda na to, że ta karencja w Kontynentalu przyniosła o tyle efekt, że na pewno poczuł się lepiej psychicznie. Znaczy będzie skakał tak, żeby regularnie punktować, to nie wiemy, bo jednak różnica między skakaniem w Pucharze Kontynentalnym a w Pucharze Świata jest duża. Czego doświadczył Paweł Wąsek, który przyjechał tutaj w roli statysty niestety na te zawody i na poprzednie też, i na poprzednie również.
I z tej roli statysty się wywiązał.
I wywiązał się śpiewająco, po prostu zdał egzamin.
A wiesz, że miałem tego nie mówić, ale wybaczysz, Kuba, powiem, dobra? Najwyżej się wytnie, jak nie będzie ci pasowało. Kubie nie pasuje, że Maciek jedzie na rower, bo mieli razem strych remontować i teraz Kuba sam będzie musiał. I tak, tak właśnie to jest polegać na bracie, wiesz?
No ale to te dziesięć dni to tam kupisz materiały budowlane, tam wiesz...
<laughs> Dokładnie.
Maciek sam swoje mieszkanie urządza, więc już, już dość ma. Po sezonie go wezmę, chciał coś dorobić, to
Właśnie, niech to robi, pewnie. Wiecie, co jest jeszcze dzisiaj śmieszne dla człowieka, który w ogóle w sporcie nie siedzi? Mówię o mojej żonie, że tak już rozmawiamy o prywatnych rzeczach.
No.
Mówię jej, że wiesz co, to dzisiaj nie będzie tych Alp, to ja trochę inaczej w tej pracy będę, bo tam w tym La Thuile, w tych Włoszech śnieg napadał i nie będą zjeżdżać na nartach. A w Renie, w tym kontynentalu, śnieg napadał, to nie będą skakać, a w Lahti to śnieg napadał i nie będzie kwalifikacji. W zimie śnieg pada i koniec. To jest jakiś absurd.
No, coraz gorzej sobie radzą organizatorzy. Jak nie ma śniegu, to wszyscy piszczą, że co to za zima, a w końcu ten śnieg spada, to o
A jak jest śnieg, wszyscy piszczą,
nie ma źle, za
Jezu, o
co za zima.
dużo źle.
Jezu, o Jezu. Nie. No i tak źle i tak niedobrze.
Gdzie tu jakiś złoty środek znaleźli?
No.
A czy to nie jest tak, że ci wszyscy zawodnicy i ta cała otoczka i system jest już zbyt, jakby to ładnie powiedzieć, taki sterylny, że wszystko musi być takie czyste, nie może być żadnego za...
No nie jest, bo najlepszym dowodem jest to, że cały czas snujemy teorie spiskowe dotyczące kombinezonów chociażby.
Dobra, kombinezonów, ale same warunki. Same, same warunki, że jak już napada...
Warunki też nie są sterylne, dlatego że, no dobra, załóżmy, że nie pada, na przykład wieje. No to dzisiaj mieliśmy klasyczny taki przykład sterylny, że skaczą chłopaki jeden po drugim, jeden ma siedem w plecy, drugi ma cztery pod narty, albo odwrotnie. A moim zdaniem wiatr się wcale nie zmieniał. Tam delikatnie Z boku powiało raz w tej, raz w tej i tak to wiatromierze odczytały.
Mhm.
No Kuba pewnie, nie wiem, może mnie skontrować teraz, ale tak mi się wydaje, że dzisiaj nie było takich warunków, żeby one się zmieniały znienacka, a przy, przy tych wynikach odczytów za wiatr to...
No stara prawda jest taka, że warunki mogły być zmienne, ale no jednak podium jest bez niespodzianek, czyli znowu.
No ale to już wracamy do tych oszustw, nazywając rzeczy po imieniu.
A ja się chętnie do tego odniosę, bo nawet widziałem, widziałem jakiś materiał, jak Stefan Kraft ten kombinezon naciąga.
Oszustw.
Tak, tutaj, nie?
Tak. Yy, I bardzo chętnie o tym powiem, bo tu
Ale ramionka też.
Powiedz.
przepisy są bardzo proste, że przed kontrolą zawodnik może zrobić wszystko. Gdyby on tam chciał na głowie stanąć, rozebrać się, to proszę bardzo, rób co chcesz. To były tylko trzy sekundy, zakładam minutę przed pomiarem. On jeszcze miał pięćdziesiąt, załóżmy osiem sekund. On tam mógł jeszcze dziesięć razy podnieść, spuścić, naciągnąć, cokolwiek. Kontrolera obchodzi to, co się dzieje na tej maszynce.
No okej, tylko pytanie, pytanie, co na tej maszynce zarejestrowane.
Jeżeli tam jest dobrze,
To znaczy, jaki był pomiar, kiedy był przeprowadzony i co on pokazał.
ja nie wierzę w żadne...
To jest, to jest kluczowe pytanie tutaj, bo to, że on przechodzi pomiar, okej, no, widocznie przechodzi.
Nie, to już... To ja wam powiem o...
No to powiedz, jak...
Czyli ty sugerujesz takie oszustwo już naprawdę grube.
Ale nie oszustwo, tylko błąd albo...
Znaczy nie, to inaczej. Nie, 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 to ja już powiem, dam sobie obie ręce odciąć, a wiem, że ręce mi są potrzebne, że to są kontrolerzy, gdyby to byli, sam Austriak kontrolował, tak?
Zupełnie niezamierzony. Tak? Zdecydowanie.
No to Austriacy nas nie lubią, ale to raz jest Norwegia, no,
A to nie chodzi o nas, tylko nasi to tam akurat ani razu w tym sezonie nie byli odsiani chyba, nie? Nie zdarzyła się dyskwalifikacja.
no jak nie?
No jedna.
Znaczy przed, ogólnie były, ale nie, nie o to mi chodzi.
No.
Chodzi mi o to, że trzeba też umieć kombinować, jak tą kontrolę przejść, to po pierwsze. I to wszyscy kombinują, bo ja widziałem różnych zawodników na górze, Słoweńców, Polaków, Niemców, co tam się dzieje, to dobrze, że tego nie nagrywają. A nawet jak coś wyciekło do sieci, to wiem, jaka była reakcja pewnego polskiego członka sztabu, nieważne. Natomiast
My strasznie na okrągło dzisiaj mówimy. Ja sam nie wiem, co tu się dzieje. No, śmiało.
pomyślcie sobie, bo to, co wy tam widzicie, czyli ten, yy, ta kontrola na maszynce, ona się odbywa w butach skokowych w kombinezonie.
Tak?
Musi być odniesienie do pomiaru przed sezonem w bieliźnie, gdzie tych, te, tego nie ma. Zawodnik jest w samej bieliźnie, mierzony i do tego potem się odnosi tą kontrolę na górze. I tu już się zaczyna problem, że tu trzeba kombinować, jak stanąć, jak spiąć dupkę za przeproszeniem, żeby tam wyjść jak najniżej, a potem z kolei w trakcie zawodów jak najwyżej. I nie będę mówił szczegółów, bo to aż nie wypada, to są tajemnice skoczków.
A ja wiem, o czym ty chcesz powiedzieć.
Jak można kombinować?
Można, ja, a ja powiem, wiesz, bo mi wypada.
No.
Można wepchnąć w slipki coś, żeby było niżej, prawda?
<laughs> No, no okej.
Można i były takie przypadki.
Okay. Sam to robiłem. <laughs> Ale to nie, że ja to robiłem sam, że jedyny byłem, tylko pamiętam, jak przed Fiskafem gdzieś w Zakopanem po prostu jak kończyłem karierę i weszły te przepisy, musiałem się zmierzyć jeszcze raz, bo tych pomiarów nie miałem.
A to też wygląda bardziej imponująco, nie?
To po prostu tam wychodzili zawodnicy z tego pomiaru w slipach i sami się śmiali, co tam po prostu do majtek wsadzali, za przeproszeniem.
Zostaw już, to nie brnij.
Ale to...
Cieszę się, że o tym mówimy otwarcie, bo skoro tak jest, dlaczego mamy ukrywać fakty, proszę państwa?
No nie.
To jest Eurosport, możemy tu mówić o faktach.
Ja pamiętam... No tu tylko prawda, to jest ta telewizja, tu można mówić prawdę, więc...
Dokładnie. Dokładnie. Cała prawda, całą dobę.
Pamiętam też, jak jakiś Norweg mi opomin- wspominał, jak było z Tomem Hilde. Nie wiem, na ile to jest prawda, ale coś w tym jest, że on podobno przed tym pomiarem, jak wiedział, że będzie mierzony, tak napompował czwórki na siłowni dzień
Mhm.
Mięśnie czwórgłowe w sensie.
wcześniej, czworogłowe, że po prostu jak stanął na tej maszynce, to ta maszynka zatrzymała mu się właśnie już na tych udach, tak były te mięśnie spompowane, a nie podjechało do, do góry.
Czworogłowe. Do góry.
Aż tak można było kombinować. Tak jak mówię, no może to jakaś plotka, ale w każdej plotce jest trochę prawdy. I tu już
I później dzięki temu ten kombinezon można mieć niżej i większy krok.
na tej kontroli musisz być jak najniżej. Pamiętam, zawsze pytałem Maćka, Maciek, powiedz, jak to zrobić? No to mówi tam, zepnij pośladki, trochę się skręć biodrami i tak się garbić, garbić, żeby jak najniżej. I wtedy masz zamierzony niski krok. A potem idziesz na górę, masz kombinezon, buty i tam musisz się wyciągnąć z kolei jak najbardziej, żeby ten krok był jak najwyżej. Ja byłem na żywo na zawodach, jakbyście zobaczyli, jak Piotrek Żyła przechodził koło nas, Yukiya Sato, to oni się prawie potykali o ten niski krok, ale to no, tak się kombinuje w skokach i tu wyszło na temat Krafta, bo jego...
No ale dobrze mówiłem, że oszuści, no tylko, że nie powiedziałem, że wszyscy.
Dobrze.
No, <laughs>
Inaczej, tu wygrywa ten, który się nie da złapać. To jest zabawa w policjantów i złodziei, do tego to wszystko zmierza. Dla mnie to nie jest w porządku, ale, ale tak to jest.
Mhm. No ale co zrobić? Co mają startować w kombinezonach jak, w kombinezonach jak pańczeniści? Takich obcisłych całkiem?
Ale to jakby ja nie...
no nie, to się pozabijają wtedy przecież, no.
Nie mówię, że to jest
Prędkość będzie większa,
No,
dobrze, no nie mówię, że to jest dobrze.
nie? No właśnie.
Ja nie mówię, co robił Kraft, że co do majtek wsadzał. Nie wiem, co on tam wsadzał, czy coś wsadzał, nie, nieważne. Ale daję wam przykłady, jak, jak to jest y, <laughs> kombinowane. Czy to jest dobre, czy to jest złe. No, według mnie nie. Dawniej te skoki były du- dużo prostsze, ale inaczej. F I S musi reagować na to, co robią zawodnicy. Jakby zawodnicy nie kombinowali, to by F I S też nie musiał tych przepisów wprowadzać. Skoro zawodnicy zaczęli kombinować z krokiem, z tym wprowadzono pasek, który niby ten krok ogranicza, żeby go ściągać w dół. Zaczęli wprowadzać tę kontrolę na górze, żeby nie ściągać i tak dalej. Yy, więc tutaj jakby to, że Kraft coś ściągnął na dół kombinezon yy, minutę przed kontrolą, dla mnie to nic nie znaczy, bo tam można zrobić wszystko. A jak można go naciągnąć przed i wepchnąć pod pachami, to jest inna sprawa, żeby tą kontrolę przejść. Potem robisz tylko głęboki wydech, pamiętasz, w Pjongczangu to pokazywałem, yy, w Pjongczang Show, gdzie potem robisz tylko wydech, ruszasz bioderkami, rączkami nie możesz nic zrobić, więc ręce masz tu. I on gdzieś tam se zjedzie te dwa centymetry. Potem na dole masz trochę czasu, żeby jakoś tam się naciągnąć, piątkę z kimś przybić, żeby wyszło do góry. To jest tak wszystko z przymrużeniem oka, no ale tak trzeba kombinować. Dam wam stuprocentową pewność, że gdyby zawodnicy nie kombinowali, to by byli te dwa, trzy metry z tyłu. A tak się naciągnie trochę większe rękawiczki, trochę bardziej tu.
Ale wiesz co, to ja miał, nie miał nic przeciwko, gdyby każdy kombinował tak samo i każdy dzięki temu miał dwa metry więcej. A jak któryś kombinuje lepiej, a któryś gorzej, to już jest niesprawiedliwe, nie?
no ale to jest właśnie chyba trudne do osiągnięcia, tak mi się wydaje.
Dobra, podsumowując tę dyskusję, panowie, czy Geiger i Kraft to są teraz najlepsi skoczkowie na świecie, czy to są skoczkowie, którzy najlepiej kombinują?
To jest jedno i drugie, znaczy ich sezon na pewno. I jak popatrzymy na wyniki z ostatniego miesiąca czy półtora miesiąca, no to panowie z czołówki prawie nie wychodzą, a, a ostatnie tygodnie, no to właściwie zmieniają się na pozycji zwycięzcy. Ostatnim, który nie był Geigerem ani Kraftem, a zwyciężył zawody, to był Piotrek Żyła.
Żyła. Dobrze, czy coś, coś oprócz skoków się działo? Mistrzostwa Europy w biatlonie, ale umówmy się, Mistrzostwa Europy w biatlonie to nie są najważniejsze, zwłaszcza jak są tydzień po Mistrzostwach Świata. Czy coś cię zachwyciło w tym, Igor?
No tak. W Europie nie, natomiast są Mistrzostwa Świata na torze. Velodrom w Berlinie, pobliski, tak.
Tak, tak, oglądałem nawet troszkę.
Podobało się?
Podobało mi się, tak, ma to sens.
Uważam. I, poje- I pojechała tam nasza minister sportu, w związku z tym ona też uznała, że to jest całkiem fajne i nasz człowiek tam się...
Ja się nie dziwię, że pojechała pani minister sportu, dlatego że jeśli mielibyśmy szukać jakichś szans medalowych w kolarstwie na igrzyskach w Tokio, no to ja bym raczej ku torowi się skłaniał najbardziej.
Mhm.
Że tam jakaś szansa na medal jest.
No to jest...
Wprawdzie dzisiaj Mateusz Rudyk czwarte miejsce zajął w sprincie, a nie, a nie medalowe, no ale, ale w czwórce był.
A co się dzieje z tym, że tak, przepraszam cię, Jakubie, z tym torem w Pruszkowie? Bo tam oni go wybudowali, później tam jakaś afera była, że go nie wykorzystują teraz.
Nie no, on stoi sobie cały czas. Pytanie, czy nie zostanie zlicytowany przypadkiem, co byłoby absolutnym baraństwem już, ale czekamy na rozwój wypadków.
Niedobrze. Każą nam kończyć. Bardzo dziękuję. Igor Błachut, Jakub Kot.
Do zobaczenia.
Ale przecież medal jeszcze Mistrza Świata Juniorów Ewelina Marcisz miałem powiedzieć, a to nie Ewelina Marcisz,
A, no,
A, nie ma do zobaczenia.
tylko przecież... No właśnie, no.
Nie ma, czekajcie.
nie ma.
Co się stało z Eweliną? Z Izą Marcisz.
Patrz, czujny jestem, za to mi płacą, popatrz.
No nie, z Izą.
To jest Ewelina, to jest jej siostra
Ewa.
Dlatego mówię, że Ewelinę pozdrawiamy, bo przecież ekspertka Eurosportu, a że siostra, no to wypada pogratulować chyba.
starsza. A, aha, a Iza.
No, piękny sukces.
Tak, i to już drugi raz się dzieje, nie? Bo była Monika Skinder w tamtym roku była druga.
Piękny sukces. Tak, a w tym roku Monice zabrakło sześciu setnych do wejścia do finału. W półfinale zresztą biegała z Izą, Iza weszła, no i w finale zrobiła srebrny medal. Wielkie brawa, gratulacje i dla trenera Wierytylnego, i dla dziewcząt.
Tak, że ja żałuję, że Monika nie zdobyła medalu, bo znowu mógłbym powiedzieć mój żart z Kinder niespodzianka. A tak mi żart.
Mm, ale to już nie byłaby niespodzianka i byłby jeszcze bardziej czerstwy niż ostatnio.
A, a, jeszcze bardziej czerstwy żart mi czerstwy przepadł, zawsze nie mogę tego przeboleć. Igor Błachut, Jakub Kot, Michał Korościel, kłaniamy się, do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.